Microsoft Copilot strasznie pomaga w pracy. Są dane pokazujące, że około 30% pracowników jest bardziej wydajnych przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Ale żeby tak było, oczywiście trzeba się odpowiednio do tego przygotować. I mimo że oficjalnie jedynie 6% firm deklaruje korzystanie ze sztucznej inteligencji w Polsce, to aż 60% pracowników to robi. Mamy więc ogromny obszar tak zwanego Shadow AI. Każda osoba odpowiedzialna w firmie za bezpieczeństwo musi stworzyć pracownikom odpowiednie warunki, żeby z Copilota korzystać, żeby nie było żadnych psikusów, żeby Copilot nam pomógł, a nie przeszkadzał. Dlatego jesteśmy gotowi Państwu w tym pomóc, doradzić, jak to zrobić, żeby Copilot był bezpieczny i produktywny.
Dzisiejsze warsztaty przybliżają wszystkim uczestnikom dobre praktyki stosowania Copilota w ich pracy. Wyjaśniają, jak przygotować się do wdrożenia sztucznej inteligencji w organizacjach, podpowiadają, jakich błędów unikać i co zrobić, żeby osiągnąć sukces. Dzień współpracy, wymiany doświadczeń i wiedzy, dzięki którym Copilot staje się nieodzownym kompanem w Twojej pracy. Każdy z Was może być częścią tej podróży. To podróż w przyszłość, która zaczęła się już teraz.